Cześć, siemano, jestem Bartolo, dziś mam kolejny odcinek serii Od zera do milionera, czyli serii, na której za pomocą strony csgoskins.com dążymy do zebrania miliona złotych, bym mógł sobie kupić BMW M5 oraz może mieszkanie. Zobaczymy. Więc tak, drogi widzu, jeśli nie masz 18 lat, tylko możesz oglądać. Ale jeśli masz skończone 18 lat, kod Bartolo, który daje Ci 10% przy doładowaniu, 20 na start, codzienna darmowa skrzynka. Oczywiście subskrypcja, czerwony przycisk tam na dole, łapka w górę, no i moje social media. Więc tak, wciąż trwa event Gold Rush. Ostatnie 6 dni i parę godzin, bo zobaczycie ten odcinek wieczorem. To są aktywne giveawaye dla Was. Doładowując oczywiście z moim kodem bierzecie w nich udział. I co byśmy tutaj porobili? Płaciłem sobie 12 koła. To może być ciekawa bitwa. Tylko zróbmy ją tak o. Za 2800. Tak na dobry początek. Ogólnie dzisiaj miałem niemiłą pobudkę. Dwóch panów mnie obudziło. Się okazało, że grzywnę mam niezapłaconą, nie? Ja najdroższy. A nie, bo on. Słabo. Na razie słabo. Ale w końcu musi oddać, nie? O. O. Moje? No, dziękuję. Aczkolwiek, no, nie wygląda, jakby się miało zwrócić. 200 zł, 200 zł. No, 300, 200. Jeszcze lepiej. Dobra, nie skomentuję tego, nie? Ta. Oko Horusa. Brawo. A i ten Golden Coila. No, słabiutko się zaczęło. I słabiutko się skończy. Chyba że Sportlowcy. Czy to jest droga MK? Za tanie. No, kurwa, na underdogu bym to ugrał, zdecydowanie. No cóż, zdarza się najlepszym. Więc co by tu poszpącić? Oczywiście z kodem Bartolo. Za piątkę zróbmy. Za piątkę zróbmy na czterech na standardowym. No, na standardowym i teraz zobaczymy, co się tu będzie działo. Więc drogi widzu, w tym momencie użyj kodu Bartolo. Bang, kod Bartolo. A chuja? Adrian? Adrian?
Kurwa, Adrian. 1000 zł różnicy. O nie, to jest drogie. Serio dasz mi pompę za 56 zł? O nie, to nie ma szans przecież, kurwa. No. Ja jebem. 14K. A wiecie co? Pootwieramy sobie tą nową skrzynkę. Gdzie jest ta nowa skrzynka? Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Uuu. Czy już jej nie ma? Czy dopiero co była? Nie wiem, jestem tępy czy kichuj? A nie, tu jest, dobra. No buści to będzie pewnie razy 2. Sprzedaj. No. Lecimy w opór, nie? Mamy 4400. Było 4400, pamiętajcie. O, o nie. Okej. Teraz dwie otwórzmy. 500. Ile jedna? Nie stać mnie. Mamy plecy. Mamy plecy, ale to jest jeszcze do zrobienia. Buścik 3. Animation. Zaraz zobaczymy, czy to jest do zrobienia, kurwa. No, tu już się, kurwa, kończą szybciej środki. I na dwie nas stać. O kurwa. Plecy. Drogi widzu, w tym momencie użyj kodu Bartolo, a ja coś tu poszpącę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Albo chuj, niech będzie jedna.
Mamy 6 dych. Coś do 6 dych. To już w opór poszło. Drogi widzu, w tym momencie użyj kodu Bartolo, dostaniesz 10% przy doładowaniu, 20 na start. Codzienna darmowa skrzynka. Jest jak jest gorąco. Jest około 30 stopni, jest godzina 12? O, 10. Dzisiaj gramy oczywiście tylko na standardowym, żaden underdog. Ogólnie taka ciekawostka. Płaciłem sobie parę skinów na konkurencyjnej stronie, której oczywiście nie będę podawał. I z 600 zł zrobiłem okrągłe 0. Dosłownie 0. Przepraszam, nic tam nie oddało, nie? Ja w szoku. O, tam ładnie trafił. Ale wciąż za mało. Kurwa. Wciąż za mało. 300 zł różnicy. Najdroższy. Nie. Kurwa. To chyba też jest drogi skin. Nie. No nie, kurwa. Ponad 1000 zł różnicy. To już jest nie do zrobienia. Nie. Chyba że. No nie chuja. No. 28 tysięcy. Zróbmy tak. Wymieńmy te punkty. Przypominam klub Bartolo. Nie, no dobra, szanujmy się. Zrobię wam odcinek z tymi skrzynkami kiedyś. Bo wiem, że nie każdy ma taką możliwość. O, dobra. Zobaczymy, może była odda.
Rosso. O nie. Amili. Amili. No kurwa boli, nie? Zwłaszcza, że jeszcze dzisiaj musiałem tą grzywnę zapłacić, bo inaczej by mnie zamknęli na 8 dni. Jakbyście wytrzymali 8 dni beze mnie? Ej, same plecy. Ani jednej bitwy nie wygrałem dzisiaj. No. Ja pierdolę. Okej, więc drogi widzu, jeśli odcinek się podobał, łapeczkę w górę, subskrypcja, dzwoneczek, moje sociale i napisz sobie w komentarzu najdroższy skin, jaki ci dropnął na stronie csgoskins.com i go oczywiście wypłaciłeś. Widzimy się w następnym odcinku, cześć.